Dzień dobry. Chcę powiedzieć właśnie, że po prostu o. A krzyżyk też powie. Sławek z gór. W żaden sposób mnie nie wykorzystuje. Tak samo nie wykorzystuje finansowo mnie ani Krzysztofa. I chcę... wejść wej wyłącz, ja teraz nagrywam. To powiedz, czy Sławek... No, no weź! To jesteś normalny człowiek, czy nie? Powiedz coś na ten temat. Czy Sławek wykorzystuje w jaki sposób mnie i ciebie finansowo? No powiedz! To ty głuchy jesteś? Nie, Sławek mnie nie wykorzystuje. Ani mnie, żadnych... Żadnych ani 100 zł, ani 200 zł, ani 500 zł, ani 40 tysięcy. Z wykorzystuje. Sławek jest dobrym człowiekiem. No la... Sławek bardzo dobrze pomaga dla... po prostu la krzyczka i jestem na niego w ten sposób wdzięczny. I proszę a Orlingano po prostu, żeby... No co ty robisz? Ja nagrywam. To jest jesteś, ty. Pszczurek gada, a nie ja. A to on nagrywa od razu. Szczurek nagrywa. A właśnie oringano Proszę od nas się odczepić i od Sławka i na ten temat to właśnie chcę powiedzieć Bo powiedział Sławek, że po prostu założyć ci sprawę za zniszczenie imienia prywatnego. On nie. No co ty robisz? Co ty robię, nie ja? Dobra, dobra. Jak gadzę, dobra. No i właśnie to Wam chcę powiedzieć. I po prostu Sławku, ja z Tobą nie mam żadnego kontaktu. I po prostu y, wybacz, że to tak się dzieje. Przepraszam, że po prostu w jakiś sposób ktoś Cię ogółem obraża. Ale to widzisz, mnie też obrażają. I po prostu sam się zastanów się na ten temat. Co ja chcę powiedzieć dla ludzi i dla widzów?